Witôjtaż, witôjtaż, witómë z Coesfeldu. Coesfeld to je jinaczi Kùźnica, piãknô kaszëbskô rëbackô wies. Chcã mòcno pòdzãkòwac Edwardowi Kunkelowi, bò dzãka temù chłopù më mòglë wczora nagriwac na kaszëbsczim prôwdzëwim rëbacczim kùtrze, a téż më mòglë pòznac kaszëbsczich rëbôków, chtërny tak baro piãkno gôdają pò kaszëbskù, że jô sã pò prôwdze zakòcha w jich jãzëkù kaszëbsczim. Trzeba rzeknąc, że na Półòstrowie Hélsczim jô barżi czëjã ten kaszëbsczi klimat i barżi czëjã Kaszëbë jak ù se, bò tam pò prôwdze mòżna spòtkac wiele starszich lëdzy, co piãkno gôdają pò kaszëbskù i sã tegò nie sromią. A mòja nowô piesniô òpòwiôdô ò miłoscë dzéwczãta z Szwajcarie kaszëbsczi do knôpa z nordë. W klipie wëstąpilë Gosia i Michôł, chtërny są z krézu bëtowsczégò, a Gosia nawetka tuńcëje i spiéwô w karnie Bëtów. A òstatné scenë më nagriwelë na Hélu, Gosia na zybówkach, Andrzej w wòdze. A pò wszëtczim më jachelë nazôdka do Coesfeldu, do restauracje, chtërna sã nazéwô Przetwórnia. Je òna zarô kòle pensjonatu, chtëren sã nazéwô Kotwica. Kotwica to pò kaszëbskù draga, tak më sã wczora wëdowiedzelë òd kaszëbsczich rëbôków i më tam jedlë nôlepszégò, pò prôwdze nôlepszégò dorsza na całim swiece. Bédëjemë serdeczno.
Jo? Ale to nie je takie, to je richtich takie bez smakù. Żebë Emil to wiedzôł, nie bë ten wiôldżi sznëpelnik pò dziadkù przëniósł. No jo. Sznëpelnik. Ò naszi wiôldżi wsë, co nad wiôldżim mòrzã leżi, mieszkają tam rëbôcë, co swòje jadra w mòrzu stôwiają. Mie je tak teszno za wiôldżim mòrzã, mie je tak teszno za mòrzã. Niejedna białka chłopa miała, niejedna dzéwczã bënla téż, a czej to mòrze ten bôt przewrócy, tej sã nie retô żódnô dësza. Ò wschòdze słuńca wëjéżdżają rëbôcë do swòjich jader, a wieczór òni w krôj przëjéżdżają, ò kromce chleba żëją całi dzéń.
Òbôczta, co jô nalôzł. Karolina, òbôcz. Òbôcz, co jô nalôzł.
Jantar.
Taczi wiôldżi. Taczégò të jesz nie widza, co?
Nié. Taczégò të môsz w bùksach.
Jo, w bùksach.
Chłopaki, do wzięcia.
Më jesmë bògati terô z Karoliną.
Jo. Terô ni mùszã robic.
Jo, më i tak jesmë bëlë bògati, a terô më jesmë jesz barżi.
Nié, më bëlë biédny, terô më jesmë bògati.
A dzysô ju dali chòrzëjã doma, ale za tã piãkną wczorajszą wespółrobòtã chcã òbiecac kaszëbsczim rëbôkóm z Coesfeldu, że jô na zymkù tam wrócã nakrãcëc nowi klip, bò chcã dlô waji zrobic piesniã taką pò prôwdze rëbacką, pò kaszëbskù, dlô waji za to, co wa robita.